Nowy odcinek z miasta, czas zacząć. Znajdujemy się w miejscu, w którym skończyliśmy poprzedni odcinek. Jak widzicie, zbudowałem tutaj most. On jest dość średni z wyglądu, ja go jeszcze poprawię na pewno. Na pewno go też podwyższę trochę, postaram się go podwyższyć, bo jak widzicie, on jest naprawdę bardzo nisko zawieszony. Albo po prostu go zamienię na most zwodzony. Nie wiem, później zobaczymy. A tutaj mamy sterowiec, tak się on prezentuje. Jest naprawdę duży, bo ma jakieś chyba sto kratek długości. Budując go, wzorowałem się na prawdziwym sterowcu. Tutaj macie zdjęcie. Nie jest może on odwzorowany idealnie, szczególnie brakuje mu malowania, które będę musiał dorobić wkrótce, ale i tak uważam, że wyszedł mi bardzo dobrze. Mamy też tutaj taką gondolę, gdzie jest sterowanie w środku oraz takie włazy, którymi można rzucać bomby, czy tam coś innego, skakać z spadochronu. Nie wiem, co się robi z sterowcami teraz. A tutaj wyżej macie taki bardzo piękny wodór. Przenosimy się o trzysta bloków dalej, w pobliżu portu, gdzie zbudowałem parę budynków. Jeden taki typowy mieszkalny, a drugi jest takim bardziej biurowcem, takim budynkiem komercyjnym. O właśnie tak on wygląda, tutaj macie z bliska. Nie ma on żadnych ścian, same szyby, samo szkło. Postanowiłem tutaj poeksperymentować trochę i zrobiłem podstawę mniejszą od tych wyższej części budynku. Tutaj obok mamy taki plac parkingowy, gdzie sobie dzieciaki grają w piłkę nożną. Tutaj są plecaki jako bramki. Obok mamy kort tenisowy, kort, kort, no tutaj się gra w tenisa. Dodatkowo dodałem taki mały park oraz taką też małą fontannę. Chciałem po prostu w pełni wykorzystać miejsce i nie zostawiać żadnych pustych przestrzeni. A tutaj mamy ten drugi blok, ten taki bardziej mieszkalny. On wygląda w ten sposób, jest zbudowany z tych nowych desek. Z przodu zaś ma taką wnękę, która jest wspierana, podpierana przez takie trzy filary, jak tam widzieliście. No i to w sumie tyle, jeśli chodzi o te budynki, bo one nie mają żadnych wnętrz. Więc w sumie nie są takie ciekawe. Jedyne, co wam mogę w nich jeszcze pokazać, to są te właśnie te dachy. Przenosimy się na miasto, gdzie rozpocząłem budowę ogromnego hangaru dla tych sterowców. On, widzicie, jest obok tego wielkiego jeziora, tam na północy mapy bodajże, to jest północ. I ten hangar jest naprawdę bardzo, bardzo duży, ma sześć bloków wysokości. W środku jest sterowiec, ten sam co był tam w mieście, tylko że to jest otwarty. Ma drzwiczki otwarte, ale ogólnie to niczym się nie różni. Ten hangar jest naprawdę ogromny, tak wygląda on z daleka, więc no będę musiał chyba albo pomniejszyć, albo go czymś zasłonić, bo inaczej to będzie bardzo brzydko wyglądało. Pomimo tego, że większość roboty jest skończona, to i tak będę musiał parę rzeczy dorobić, na przykład tam te wrota, albo tutaj ten pas startowy dla tego sterowca. Więc tak naprawdę to jest drugie tyle roboty, ale to się na spokojnie zrobi. No i tak naprawdę to wszystko, co wam chciałem dzisiaj pokazać. Do zobaczenia, cześć.